Ok, słuchajcie, mamy PSVR. Wszystko rozłożone na podłodze. Spróbujemy to podłączyć do konsoli, żebyście widzieli, jaki to jest galimatias. Cyk, jedziemy. No, cyk. Rozbebeszamy wszystko, powoli. Kamerka. Cyk. Jest kamera, coś tu jeszcze jest? Nie ma więcej.
Nie wiem, czy trzeba do tego.
Do wyrzucenia. No, zrobimy duże zamieszanie. Ok, kamera się...
Jest chyba jakaś instrukcja.
Instrukcję wiesz, co robimy. Wyrzucamy.
Wypierdalamy do kosza, dokładnie. Kabel numero uno.
Jest kabel, a gdzie jest centralka? Jakby. To się wyjmuje.
Nie no, masz pudełko jeszcze jedno tam.
No właśnie patrzę.
Już właśnie widać, że się gubisz.
Aha, tu jest złapana, nie można.
Nie, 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 no masz pudełko.
To się... Czek?
Halo, halo.
O.
To niebieskie. To niebieskie przytrzymaj.
I już widać, że spakowanie PlayStation VR okazało się dla niektórych.
Przytrzymaj i wyciągaj.
O.
To.
No.
I teraz...
Teraz otwierasz, tak?
Teraz małpki sobie nie radzą. To się nie wyciąga.
Nie, to się nie wyciąga.
To się nie wyciąga. No, ja chciałem wyciągnąć. Dobra, tego nie potrzebujemy. To się wyciąga.
Sony, prosimy o prostsze opakowanie dla niektórych.
<laughs> Co tu mamy?
O, tu jest ta.
Demo dysk. Ok, tym się zajmiemy. To jest centralka. Połóż ją na ziemi, proszę, bo pokażemy, jak kabelkologia cała wygląda. To się przeładowuje.
No. Mhm.
Ok, i VR. VR za VR-em. <laughs> Ale bzdura.
XXI wiek.
Uwaga. Pierwsze wrażenie. Nigdy tego nie widziałem i nie dotykałem. Fajne wrażenie. To wrażenie dobrze wykonanego sprzętu. Zobaczymy, jak się założy, ale ponoć też już bardzo fajnie, proszę.
No, wygląda w porządku. Jakieś tam takie
MUTTI, oględziny. Zaraz dojdziemy do kabelków, bo to wyższa szkoła jazdy.
widać gumki są.
Moje pierwsze skojarzenie GunCon, pierwsza wersja, gdzie były jakieś przejściówki, 5000 wtyków przez jakieś cudawianki.
No, do pierwszego playaka.
No, przejściówka, patrz, tutaj jakieś złączka, tutaj słuchawki, okej.
Ale to tyle lepiej, że to już jest popodpinane coś.
No tak, już mamy część roboty zrobioną, ale to jest takie dosyć siermięga jak dla mnie, nie?
Jakieś kabelki. Dramat. Jak ja na to patrzę, to już płaczę. Już płaczę, bo ja nienawidzę czegoś takiego, szczególnie, że już widzę wokół telewizora tyle kabli.
A ja tu widzę PlayStation
Kosmos.
Nie będziesz ich widział, będziesz miał hełm na głowie.
4 Slim.
A, no tak. <laughs>
Ja tu widzę PlayStation 4 Slim. Super Slim.
No.
Super Slim. Kolejna wersja, tak? Jednak wehikuł czasu. Dwa hadamiki z tyłu. Dobra, jeden z konsoli, drugi idzie do telewizora. Sygnał z konsoli przetwarzany i idzie dalej.
No zobaczymy, o właśnie, jak to na głowie.
USB. Tu jest pewnie zasilacz po
Właśnie.
Się wszystko luzuje, tak?
prostu.
Właśnie.
Piękny do siebie.
Słuchajcie, oczywiście jest do tego instrukcja, ale mamy w dupie instrukcję, nie czytamy instrukcji, tylko próbujemy to zrobić jakoś tak na czuja.
Tym się naciska, a mogę rozsunąć.
A, i siądzie.
Aha, no.
A tu można usiąść, chyba.
Dobra.
Ikea.
Aha, uważać.
Nie szalej.
W sumie lekkie, aczkolwiek już mi się nie podoba, że mi ściska głowę. Da się to jakoś przytegować, przyblokować?
No to pewnie jest... No tak, idzie.
Pokrętełkiem może spróbuję.
Tak. Odsuwasz, bliżej dalej. Dobra, odsuńcie, co jest nieważne, czyli w tym momencie pudła są zbędne.
Na razie.
Na razie jedyne co to bliżej mogę sobie zrobić, a dalej sobie nie mogę zrobić.
Taki masz łeb wielki?
Nie o to chodzi.
Boże, to co ja
Chcę, żeby mi to nie uciskało, nie? Mogę sobie zrobić bezuciskowo zdrowo?
Aha. Pewno. Chyba że osiągnąłeś już wodogłowie w stanie max.
Nie chodzi mi o wodogłowie, tylko nie lubię, jak mi cokolwiek uciska w łeb.
Pokaż, ja spróbuję, bo ja mam pewnie wielki łeb, chociaż kto wie. Tu jest jakaś opaska, znaczy ten regulator, jak... Aha, tu się wciska i się teraz rozciąga.
I teraz to rozciągasz. No to świetnie.
Rozumiem, wiem, co chcesz powiedzieć.
Tylko że on cały czas ma ścisk. Masz głowę w imadle, kurwa.
No. Chyba mi nie przeszkadza.
A mnie tak. Po 5 minutach
Nie, nie przeszkadza mi. W tej chwili mi nie
Pokaż.
Czekaj, czekaj, czekaj.
przeszkadza, pierwsze wrażenie. Co?
Zrobię zdjęcie. Może coś wiem.
mnie się już nie podoba.
Ale już jestem zapocony, znaczy ja się już spociłem mocno.
To z emocji.
I w tym momencie tam chyba paruję. Czujesz mokre?
Ja czuję.
Nie, musisz ten.
Jak to?
No.
Nacisnąć? Tak?
Nacisnąć i wtedy odciągasz, tak.
Aha,
Krok mechanizm fajny.
To jest do dupy, że nie da się tego zwierania w jakikolwiek sposób przyblokować, bo
a, ale to
No nie wiem.
mnie to się nie podoba.
ściska, nie?
No mnie to ściska łeb.
Ściskacie też?
Trochę mnie ściska.
Nie wiem, co macie za głowę.
Znaczy ja mam bardzo wrażliwą na takie rzeczy. Nie lubię.
Aha, no chyba, że tak.
Nie lubię.
Czapka też,
No czapka okej, ale to nie jest kurde czapka, to jest takie lightowe imadło, nie?
To jest HDMI, który idzie do telewizora na przykład.
Powinno się dać przyblokować to na jakiś...
Nie, ale właśnie ono się powinno skręcać w drugą stronę.
One są oznaczone, więc nie wiem co.
No ale się nie odkręca.
Aha, raz, dwa, trzy.
To się skręca. A czekaj, jak się naciśnie, tak? To się rozkręca?
Skoro tu jest 2 i 3, to tutaj
Nie.
Nie, no tylko możesz go sobie docisnąć, nie możesz sobie, ja bym sobie go zablokował po prostu na jednym tym, żeby po prostu mnie nie dociskał bardziej, nie?
do PS4. Dobra. SOJER tam stoi.
Zepsuć.
Z gogli wystaje coś takiego.
No a na pewno będę miał na początku
Tu już są dwa
Czekaj,
ten, nie?
wejścia.
to się cofa, nie? Czy nie?
Tu już są dwa wejścia na kolejną jakąś przejściówkę, którą się podłącza
To do końca, to bez sensu.
Właśnie.
Telewizora.
Bo można, bo dokręcić se bardziej można, ale odkręcić, żeby on po prostu był na...
nie wiem gdzie, ale
A teraz się nie reguluje? Jak jest ściśnięte?
gdzie są jakieś oznaczenia na tym?
Ktoś już zepsuł.
To miało być ponumerowane, ale nie widzę tych numerków.
No.
O, może by trzeba... <laughs> Patrzcie, jaki galimatias. Ile tego jest. Teraz tutaj, tu mamy zasilanie po prostu.
Tutaj wchodzi zasilający.
Tu mamy już jakby ogarniętą stację, ale tylko dlatego, że już było wcześniej to włapane.
A to co jest? Do czego?
To jest co? To jest HDMI, który idzie do konsoli pewnie.
USB.
A, nie, sorry, to przecież USB, nie HDMI. HDMI jest tutaj.
A to gdzie idzie?
To jest czerwony już, tak?
To idzie od konsoli do...
No tak, ale właśnie.
Nie, to idzie od hełmofonu do...
To musi iść tutaj.
To. To były jakieś dwa wejścia, nie?
Jednak instrukcję byś wziął.
No, instrukcja jest niezbędna, wydaje mi się, bo jak na to patrzę, to ja się gubię, ja nie wiem to dlaczego, a nie mam tu naklejek, które miały być.
Jesteśmy teraz jak ta małpa, która próbuje to kółko przez kwadracik, czy na odwrót, nie?
Albo były, ale ich nie ma.
To jest ta skończona instrukcja.
Raz, dwa, trzy. Słuchajcie, nawet jeśli macie jakieś pojęcie o sprzęcie, to lepiej, żebyście korzystali z instrukcji.
To tutaj, patrz. Prosta sprawa. To idzie tu i to idzie tu.
Aha, bo jeszcze z drugiej strony są. No tak, no przecież rzeczywiście.
Tu są chłopie. Dobra, i to się potem się tak robi? Widzisz?
A, po to jest to przeładowanie.
Patrz, no.
Dramat.
Bo
To jest dramat.
A ja myślałem, że jestem taki nieogarnięty sprzętowo, nie?
nie, nie, bo to nie jest instrukcja.
A to tylko
A jeszcze.
Który idzie
ja.
Tak, taka książkowa.
gdzie? Biały do białego, czarny do czarnego, jeśli dobrze rozumiem. No chyba, że robimy interracial.
Aha, to.
Nie no, pomylić
Nie, wszystko jest, że tak powiem, w granicach. O, proszę bardzo.
Jest.
ludzkiej percepcji.
Kosmos.
Bardzo intuicyjne.
Bardzo intuicyjne. To są kable, plus kabel, który idzie do hełmu jeszcze. Plus trzeba podłączyć do tego konsolę, a przejściówkę, znaczy ten centralkę dopiero do telewizora. Masakra. Masakra. Słuchajcie, to ma swój wiatraczek, jest chłodzenie.
Co to jest? A, naciskając przycisk blokowywania opaski
Bo Play powoduje mało hałasu
Ja.
A, pociągnij opaskę B w
generalnie.
To jest dramat. Dla mnie to już jest porażka.
tył. No dobra. Aby ją zdjąć.
To jest porażka.
A, no bo tu są te, nie? Tu są te jakieś bungee cordy małe, które cały czas to dociskają, tylko pytanie, czy to się da gdzieś zablokować, prawda?
Dobra, wychodzi na to, że mamy to wszystko pospinane, teraz tylko podłączymy do urządzeń i odpalamy. Jedziemy dalej.
No.